tysiące dziesiątym roku nawiedziła gminę Janowiec powódź. Pan szybko zapomina chyba. Który to zastęp uratował Brzeźce. Niech pan powie wszystkim.
No, to nie poginęli wszyscy.
Czy może pan odpowiedzieć? Kto uratował? Kto, kto narażał życie za przewodniczącego rady, za tą wioskę, żeby była uratowana?
Strażaki Dobrosz pracowali całe lato.
Kto w Janowcu podczas przerwania wału za łódkę służył samochód, żeby uratować ludzi, którym został zatopiony samochód?
Ale ja wiedziałam, tylko
Może to się wam wszystkim wydaje dziwne, ale współpracowaliśmy tutaj z panem wójtem i się doskonale dogadywaliśmy. Podczas tej powodzi był informowany na bieżąco o wszystkim. Teraz, kiedy już nie zależy panu, nie wiem czy zależy, czy nie zależy, ale z tego, z tych, co tutaj się dzieje, z tych szykanek, wychodzi, że nie zależy panu. Byliśmy na pana każde zawołanie. Remont szkoły zrobiliśmy za prawie dwadzieścia tysięcy złotych, gdzie nawet od pana podziękowania nie dostaliśmy na papierze, tylko ustnie. Było takie. A teraz ci ludzie patrzą na pana, którzy w pocie czoła chcieli, żeby coś zrobić dla społeczeństwa i są społecznikami, a pan teraz nam się tak odpłaca za wszystko? Dlaczego tak jest? Za łódkę podczas tej powodzi służył nam samochód. Metr ponad wody cofaliśmy samochodem, żeby uratować ludzi. Jeszcze pamiętam z tamtego dnia słowa księdza, po co wy tam jedziecie, wszyscy zginiecie. Nie, jechaliśmy ratować, a pan teraz nam tak pomaga za to?
Może ja się odniosę trochę.
Głośniej, nie słyszycie.
Będę mówił głośniej. No, chciałbym tak, co do tego, co prawda ja jestem rzeczywiście pacjentem tutaj naszego Z O Z u, ale co do pomroczności jasnej, no chyba że lekarz tak diagnozuje, to trudno mi powiedzieć. Ale mi się wydaje, że natomiast jeśli chodzi o te słowa, które tutaj padały i wkładane do moich ust, to oświadczam z całą odpowiedzialnością, że nic takiego na sesji nie odpowiadałem, to jest wszystko nagrywane, protokołowane, można to sprawdzić. Także nie wiem skąd te informacje, e, można to odtworzyć słowo po słowie, nic takiego, te słowa, które tutaj padały, nie wypowiadałem. E, nie wiem, czym tutaj sobie zasłużyłem na e, takie e, słowa, że ja się tak odpłacam. E, e, naprawdę duże